Latawiec i Latawica to istoty o niezwykłej mocy. Znane w mitologii słowiańskiej jako skrzydlate demony powietrza, budziły lęk i fascynację zarazem. W chrześcijańskiej wersji wierzeń uznawano je za dusze poronionych dzieci lub nieochrzczonych zmarłych, które nie znalazły spokoju po śmierci. Dzięki swojemu mrocznemu pochodzeniu zostały uznane za istoty wstrząsające światem żywych siłą wiatru. Ich gniew i zła energia pozwalały im porywać ludzi w wir powietrzny, wciągając ich w nieznane. Choć nie ma jednoznacznych opisów ich wyglądu, Latawiec i Latawica często przedstawiani byli jako piękni i uwodzicielscy. Latawica jako kobieta o czarującym wdzięku, a Latawiec jako przystojny młodzieniec. Potrafili zmieniać kształt i przybierać różne postacie, pojawiając się w ludzkim świecie w celu uwodzenia i kuszenia. W innych wersjach mitów opisywano ich jako ogromne, czarne ptaki lub motyle o złocistych, pszenno-żółtych skrzydłach, wirujące w blasku księżyca. Jednym z najbardziej przerażających aspektów tych demonów była ich zdolność do uwodzenia. Latawiec i Latawica przyciągali swoje ofiary, najczęściej młodzieńców i niewiasty, hipnotyzując ich wzrokiem i dotykiem. Ich dotyk wzniecał ogień w lędźwiach, budząc nieznane uczucia pożądania i pragnienia. Pod wpływem tej demonicznej magii ofiary traciły zmysły, porzucając życie rodzinne, nie mogąc oprzeć się pokusie. Jeśli ktoś ich zranił lub odrzucił, mogli się mścić, doprowadzając do obłędu, a nawet śmierci. Choć początkowo latawce i latawice postrzegano jako istoty złośliwe, ich obraz ewoluował z czasem. W niektórych wersjach mitów te demony stawały się sprzymierzeńcami ludzi. Młynarze, oferując im obfity poczęstunek, mogli liczyć na pomoc latawca, który napędzał ich wiatraki. Latawce miały również sprzyjać plonom, dbając o wiatry niosące deszcz, co prowadziło do obfitych zbiorów. Z biegiem lat, wraz z nadejściem chrześcijaństwa, Latawiec i Latawica zyskali nową rolę. Kościół przypisał im cechy grzesznych, rozwiązłych demonów, utożsamiając je z nieczystością i dewiacjami seksualnymi. W mrocznych, księżycowych nocach mieli zwodzić niewiasty, zmuszając je do grzechów nieczystych. Z czasem stali się symbolem frywolności i moralnego zepsucia. Latawica i Latawiec miały jednak swoje ograniczenia. Bały się burzy, gdyż pioruny mogły ich zabić. Zbliżająca się nawałnica była dla nich sygnałem do ukrycia się.